Witajcie w kolejnym materiale poświęconym uniwersum Godzilli. Jeśli podobają wam się tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie mi rozwijać ten kanał. Tymczasem opowiem wam o Gabarze, zmutowanym płazie kaiju, który po raz pierwszy pojawił się w filmie Toho z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku All Monster Attack. W filmie tym Gabara istnieje tylko w snach głównego bohatera Ichiro Miki. W tych sennych marzeniach Gabara jest ropuchą, która zmutowała przez eksplozje nuklearne w gigantycznego dwunożnego potwora. Kaiju ten jest bardzo podobny do Oni, demonów z japońskiej mitologii i folkloru, i prawdopodobnie częściowo na nich oparty. Jego projekt bardzo przypomina te demoniczne istoty, dodatkowo mieszając turkusowe łuski gada z pomarańczowym kocim futrem i wyraźnie ssaczymi rysami twarzy. Ma również trzy rogi na głowie, podobnie jak Oni, który w japońskiej kulturze był przedstawiony jako stwór posiadający od jednego do trzech rogów. Zdolność Gabary do rażenia prądem w bliskim kontakcie jest prawdopodobnie również odniesieniem do tradycji związanej z tymi mitologicznymi stworzeniami, ponieważ oni również byli czasami kojarzeni z naturalnymi siłami błyskawicy i grzmotu. W swojej najpotężniejszej formie mierzył pięćdziesiąt osiem metrów wysokości i ważył dwadzieścia trzy tysiące ton. Posłuchajcie jego ryku, który mi osobiście przypomina jęczącego kota. Potwór ten jest alegorią szkolnego łobuza, który gnębił Ichiro Miki i był również nazywany w szkole Gabarą. W snach Gabara zaś gnębił Minile, syna Godzilli, który z pomocą Ichiro zdołał pokonać łobuza za pomocą wymyślnej pułapki. Po czym zdenerwowany kaiju zemścił się, atakując samego Godzillę, który natychmiast pokonał napastnika. Pierwotnie Gabara miał nazywać się Gebara, ale Toho postanowiło zmienić imię tego stwora na Gabara, aby uniknąć pomyłek z amerykańskim filmem biograficznym o Che Guevarze, który został wydany w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku i nazywał się Gebara. Jego pierwotną nazwę można odnaleźć na wczesnych grafikach koncepcyjnych stworzonych na poczet tego filmu. Gabara pojawił się również w Go Goodman i Go Greenman, serialach telewizyjnych wydanych przez Toho. W Go Goodman odcień skóry Gabary zmienił się na ciemny, zielonkawo-niebieski kolor i brakowało mu charakterystycznych dla niego rudych włosów. Zaś w Go Greenman skóra Gabary miała jaśniejszy odcień zieleni, a płytki na jego torsie miały prawie złoty kolor. W tych telewizyjnych produkcjach Gabara był zmutowaną żabą ryczącą, a w Go Greenman wytłumaczono, że był uwięziony w zabawce Czerwonego Króla, który został uwolniony przez bawiące się figurką dzieci. W ramach ciekawostki pojawił się również w Godzilla Singular Point, ale ja tutaj nie będę spoilerował i polecam wam zobaczyć pierwszy sezon tego anime. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!